Gadam wam i gadam o tym, jak to możecie sobie grać spokojnie w retro gry na emulatorach, na PC-tach, na TheA500, na Raspberry Pi i takich tam. Ciągle mówię o tym, że tak naprawdę 90% retro feelingu osiągniecie, podłączając do nich stary joystick, bo wiadomo, pady są dla lamusów. Tylko jak taki stary joy do współczesnego sprzętu podłączyć? A można na różne sposoby. Dzisiaj pokażę Wam jeden z nich, przejściówkę RetroFun Twin. Sprawdzimy, jak działa z PC-tem, jak sprawdza się na TheA500 i TheC64, jakie joysticki i inne dziwaczne rzeczy można do niej podłączyć, co jest w niej fajne, co jest wkurzające, jak oryginalne joye sprawują się z popularnymi emulatorami i czy dzięki temu wszystkiemu poczujecie się, jakbyście grali za młodu. Także do dzieła. Tylko jeszcze mała przerwa na prezentację naszego partnera, firmy PCBWay, firmy dostawcy wszelakich usług i produktów związanych z projektowaniem i wykonywaniem customowych płytek PCB, ale także ich montażem i składaniem w gotowy do sprzedaży produkt. Dodatkowo, jeśli zarejestrujecie się na stronie PCBWay.com, otrzymacie kupon na $5, który wystarczy Wam na opłacenie produkcji 5 sztuk prostych płytek PCB, a możecie mi uwierzyć, możecie wykonać w ten sposób masę dodatków dla naszego hobby, na przykład taki troszkę podobny do tego opisywanego w tym filmie adapter dla starych joysticków na USB. I myśląc o tym, wracamy do tematu odcinka. Cześć, tu Borg, retrogralnia, a dzisiaj joysticki, a sprawa polska. Przez całe lata 80. i początek lat 90. na świecie ścierały się dwa obozy przedstawiające dwa główne podejścia do tego, czym należy kontrolować nasze poczynania w grach. Były to obozy fanów joysticków i fanów padów. Ja jako dziecko klona Atari 2600 Rambo i Commodore 64 zdecydowanie należę do tego pierwszego. I choć przez ostatnie lata przekonuję się powoli do padów, głównie przez używanie ich na współczesnych konsolach, to są takie gry, w których po prostu nie da się na nich grać. I nie wiem do końca, czy to moje preferencje, czy fakt, że gry stworzone na komputery i konsole używające głównie joysticków po prostu <laughs> zostały stworzone do używania joysticków. Tak czy owak, osobiście potrzebuję mieć czasami joya i już. Niestety smutna prawda jest taka, że joye jako kontrolery do gier innych niż symulacje lotu umarły, a pady trzymają się dobrze. Także jeśli jesteście fanami padów i gracie głównie w gry na pady stworzone, to jesteście w naprawdę dobrej sytuacji. Po pierwsze, macie co kilka lat coraz to lepsze i lepsze pady z nowych konsol, które spokojnie można używać na PC-tach i które też są rozpoznawane przez takie urządzenia jak TheC64 czy TheA500. A jak się Wam nie podoba to współczesne, takie bardzo analogowe sterowanie, to macie do wyboru masę kontrolerów stworzonych specjalnie pod gry retro, choćby firmy 8BitDo, ale także innych. Jeśli jednak szukacie w tym momencie tradycyjnego joya, to takowego nie znajdziecie i musicie posłużyć się czymś z epoki podłączonym przez przejściówkę, taką jak na przykład RetroFun Twin. No jak taka przejściówka wygląda, to każdy widzi. To jest akurat wersja Twin pozwalająca na podłączenie dwóch joyów naraz. Zamknięta jest w obudowie przejściówki złącza DE9 na DB25, przy czym na węższym końcu zamontowane jest gniazdo USB, do którego podpinamy kabelek przedłużacz i wpinamy go do naszego współczesnego komputera. Z drugiej strony mamy złącze DB25 ze sprytnie wyciętymi pinami, pozwalającymi na podpięcie z dwóch stron dwóch wtyczek DE9, czyli typowych wtyczek joysticków. Uważajcie jednak na to, jak wpychacie tam joye, bo możecie sobie zgiąć piny. I żeby nie było, nie tylko jest to problem tej przejściówki. Ostatnio sobie takim moim joyem z ciasną wtyczką zgiąłem piny w Ultimate 64. Także nic na siłę, wszystko sprytem. Nie nerwowo, a chytrze. Na górze przejściówki mamy jeszcze diodę, a i ważna jest numeracja portów. Ten po prawej to port numer 1, ten po lewej to port numer 2. I trochę dochodziłem do tego, który jest który. Przejściówka przez OS taki jak Windows wykrywana jest jako dwa urządzenia o nazwie RetroFun. Dwa, bo mamy dwa porty DE9. Jeśli do RetroFana podłączymy typowo komodorowsko-atarowski Joy czy dwa, zostaną one automatycznie wykryte przez przejściówkę i możemy od razu ich używać. W emulatorach takich jak na przykład emulator C64, Vice. No może nie od razu, bo musimy jeszcze wskazać w samym emulatorze, że chcemy joystick Commodorka emulować za pomocą PC-owego kontrolera gier. No ale po wyborze wszystko działa od ręki. Generalnie rzecz biorąc, joye do Commodorka i Atari były jednoprzyciskowe, ale istniała możliwość dodania do nich drugiego niezależnego Fire, a nawet i trzeciego. Ale akurat nie mam w domu żadnego takiego joya, który by posiadał drugi Fire, ale na szczęście mam pad do konsoli Sega Master System, który jest w 100% zgodny ze standardem joyów Atari Commodore, plus posiada drugi przycisk Fire, który też jest zgodny z tym niepisanym standardem drugiego przycisku Fire w Atari Commodore. I rzeczywiście po podłączeniu takiego pada mamy dwa niezależne przyciski Fire. I tutaj zdradzę Wam pewną tajemnicę. Po latach doszedłem do wniosku, że granie w platformówki ze skokiem kierunek joystick w górę jest takie sobie i niestety albo stety metoda Nintendo skok na drugim przycisku jest fajniejsza. Pomyślałem sobie więc, że ustawię w Vice takie coś w Commodorku, kierunek w górę na Fire 2. I tutaj szok. Nie da się, no przynajmniej mi się nie udało. I tak, wiem, że mógłbym to obejść dzięki takim programom jak na przykład Anti-Micro, czyli zamapować w nim Fire z Joya na klawisze klawiatury, a w Vice podmapować te klawisze na Joya. Ale to jest droga naokoło. Po prostu dziwi mnie, że Vice nie ma sam w sobie mapowania przycisków padów na różne funkcje. Oczywiście, jeśli sama gra na C64 wspiera drugi Fire, to ten drugi Fire będzie działał też sam z siebie poprawnie. O, na przykład w Robocopie mamy na drugim Fire właśnie taki skok i jak najbardziej nam Robocop skacze. Moi drodzy, musicie mi tutaj uwierzyć, że grając takim joyem w gry z Atari, Amigi czy Commodore na PC-cie naprawdę zwiększycie imersję, czyli jak to się ładnie po polsku mówi, zanurzenie w ten retro świat gier do 90%. Jednak RetroFun obsługuje nie tylko pady i joye zgodne ze standardem Atari i Commodore, ale szereg innych urządzeń. Żeby jednak przełączyć go na ich obsługę, musimy użyć programu konfiguracyjnego działającego tylko na PC pod Windowsem. Dla mnie to żaden problem, ale już widzę tych fanów Linuxa w komentarzach drących swoje szaty. Po włączeniu programu możemy wybrać, co tak naprawdę chcemy podłączyć do portu pierwszego w przejściówce. No właśnie, do portu pierwszego, bo inne urządzenia niż taki typowy Joy wspierane są tylko w porcie numer 1. W porcie numer 2 możemy używać tylko zwykłego Joya. Szczerze to mnie trochę zaskoczyło. Spodziewałem się, że wersja Twin polega na tym, że mamy jakby dwa niezależne urządzenia, a tutaj okazuje się, że to nie do końca tak. Także jeśli chcecie grać w dwie osoby na czymś innym niż Joye, to musicie jednak kupić sobie wersję nie Twin, ale dwie standardowe wersje RetroFuna z pojedynczym portem D9. Czy mnie to osobiście jakoś boli? Nie, zupełnie nie, szczególnie, że po pierwsze gram głównie sam, a po drugie jak już gram, to głównie Joyami. No i jeszcze trzy, wersja Twin nie kosztuje na szczęście 200% ceny wersji pojedynczej, ale jest tylko o 1/3 droższa. No dobrze, co możemy podłączyć jeszcze do RetroFuna? Ano na przykład pad od Pegasusa czy innego klona Famicoma, jeśli jest to pad na złączu joystickowym. Tutaj pamiętajcie, że choć kształt złącza jest taki sam jak w joystickach do Atari, to jego działanie jest zupełnie inne. Zmieniamy ustawienia, zapisujemy je i gotowe. Wszystkie przyciski z pada są rozpoznawane poprawnie. Nie ma więc problemu, by sobie go zamapować w emulatorze NES-a, na przykład FCEUX, i zagrać nim w Mario. Tutaj, moi drodzy, bądźmy szczerzy, pady do Famiclona to straszne truchło. Ale jeśli chcecie grać jak za dzieciaka na strasznym padzie i przypomnieć sobie tamte straszne czasy, no to tutaj możecie. Ale tak, możecie też tutaj podłączyć oryginalne famicomowe, porządne pady, te ze złączami D9, ewentualnie zaopatrzyć się w przejściówkę i używać tych kontrolerów z NES-a. Kolejnym kontrolerem, jaki chciałem spróbować, był zwykły trzyprzyciskowy kontroler do Segi Mega Drive. Ale nie uwierzycie, nie mogłem żadnego w domu znaleźć. Wszystkie moje pojechały już dawno do muzeum i tam niestety dokonały żywota. Jedyne co miałem to współczesny oryginalny produkt z logiem Segi produkowany przez firmę Retro-Bit, który może działać zarówno jako pad 3 i 6 przyciskowy, ale też był popsuty. Też jest popsuty. I tutaj taka moja uwaga od serca. Nie kupujcie tego g***a. Mimo że jest to licencjonowany przez Segę produkt. To jest żenująco niskiej jakości i nie chodzi o to, że jest jakoś źle wykonany, bo jak się go trzyma, to wygląda porządnie. Jednak kupiliśmy do muzeum około 10 takich padów i wszystkie, praktycznie wszystkie, jak jeden mąż się popsuły w kilka miesięcy. W większości padła o dziwo elektronika, po prostu pady przestały działać, a w przedostatnim działającym wyłamał się krzyżak. No jak to jest w ogóle możliwe? Dlatego, żeby przetestować trzyprzyciskowy pad do Segi, musiałem wyciągnąć z szafy arcade sticka. No ale co mogę powiedzieć? On akurat działa. Idąc tak z rozpędu, podłączyłem też mojego sześcioprzyciskowego arcade sticka do Segi Mega Drive, no i też bez zaskoczenia działa. Co ciekawe, ściągnąłem sobie pierwszy raz w życiu emulator do Segi, Segi Mega Drive, Fusion, i odkryłem z zaskoczeniem, że nie mogę w nim podmapować guzików X, Y, Z z pada, choć w Windowsie są widoczne bez problemu. Dziwna rzecz, dlatego szybko ściągnąłem inny, Gens, i tam nie było problemu. Fani emulacji Segi Mega Drive i Segi Master System, powiedzcie mi przy okazji, które emulatory polecacie, bo może czas nagrać o nich cały film. Jak widać na tym screenie, do Retrofana można podpiąć jeszcze pada od CD32, ale oryginalnego nie mam, a zamiennik od mata gdzieś mi zginął. Możemy podłączyć też mysz od Amigi, która notabene podobnie jak Joy od Atari czy Commodorka zadziała sama, bez konfiguracji, a także mysz od Atari ST. Ale szczerze, podłączenie kulkowych myszy pod peceta to jest jakiś masochizm? Nie, nie dziękuję. Pokazywałem do tej pory emulatory na Windowsie, ale przejściówka bez problemu zadziała Wam z każdym innym sensownym systemem operacyjnym, także działającym na Raspberry Pi. Także jeśli używacie RetroArcha, Emulation Station czy tym podobnych rzeczy, nie będzie problemu. No może z wyjątkiem konfiguracji czegoś innego niż Joy, bo jak wspomniałem, ona działa tylko pod Windowsem, czy raczej tylko z Windowsa. Przejdźmy do używania teraz tej przejściówki z pewnymi produktami z jednej stajni, TheC64 i TheA500. Firma Retro Games Ltd, która je stworzyła, znana jest z tego, że robi produkty dość otwarte i dobrze współpracuje ze społecznością fanów. Także bez problemów odpalicie na tych komputerkach, konsolkach gry nie tylko wbudowane, ale i z pendrive'ów. Podłączycie do nich nie tylko pady i joye od nich samych, przez nich samych produkowane, ale także standardowe kontrolery USB z Xboxa, PlayStation czy Nintendo. Nawet większość zwykłych padów USB, ale to niestety nie do końca prawda. Okazuje się bowiem, że jeśli idzie o pady i joye, to firma Retro Games Niestety dużą część z nich blokuje, także przejściówki typu RetroFun. I nie chodzi o to, że TheC64 czy TheA500 nie ma w sobie zaszytej ich obsługi, bo ma, bo urządzenia te zachowują się jak standardowy pad. Chodzi raczej o to, że firma Retro Games zrobiła sobie taką listę produktów, których nie wypada banować, bo byłby dym, a resztę po prostu ignoruje. Także jeśli dołączycie do tych miniaturek urządzenie USB i przedstawi się ono uczciwie swoim identyfikatorem producenta i produktu i nie jest on na liście lubianych przez konsolę, to pad Wam nie zadziała. No i możecie się domyślać, że takich przejściówek jak RetroFun na tej uprzywilejowanej liście nie ma. Chcąc nie chcąc, w RetroFun zastosowano takie obejście. Jeśli po podłączeniu zasilania do przejściówki na joyu atarowo-komodorowym będziecie trzymać kierunek dół plus fire, a po chwili wyłączycie i włączycie urządzenie jeszcze raz, to przedstawi się ono nie swoimi prawdziwymi danymi, ale danymi wskazującymi na to, że jest ono joyem do TheC64. No i muszę potwierdzić, po podłączeniu joysticka przez tą przejściówkę do mini Commodorka możecie sobie spokojnie grać. Jedyny dostępny fire na joyu to właśnie przycisk wyboru i potem strzelania w grze. Generalnie wszystko działa. Jeśli jednak podłączycie przejściówkę pod TheA500, to na starcie lipa. Z jakichś niewiadomych przyczyn pad od TheA500 ma inne mapowanie guzików niż Joy od TheC64. I to tak wypada, że Fire, jedyny Fire na Joyu atarowo-komodorowskim, który w mini Commodorku był przyciskiem uruchomienia gry i strzelania, będzie Wam w menu TheA500 co najwyżej zmieniać ilość gwiazdek, ocenę gry. To jest ważne, bo nawet jeśli mamy obok podpięty pad oryginalny i sobie nim tam wszystko ustawiamy, to przycisk startu musimy nacisnąć na tym kontrolerze, którym chcemy grać. No ale przejściówka RetroFun jest jednak opisana jako zgodna z TheC64, więc niezgodność z TheA500 nie powinna nas jakoś tam bardzo boleć. Szczególnie, że po pierwsze liczę na to, że w kolejnej wersji firmware dodane zostanie też udawanie pada, a po drugie, jeśli podłączymy nawet teraz pod przejściówkę coś, co ma więcej guzików i co zabawne, może być to nawet dwuprzyciskowy Joy do Commodorka lub pad do Segi Master System, to okazuje się, że różnica polega na tym, że zmieniono działanie przycisków chyba 1 i 2. I teraz właśnie drugi przycisk na padzie do Master System lub na Joyu Commodorowskim z dwoma guzikami jest tym przyciskiem wyboru, przyciskiem startu gry. Plus, jeśli podłączymy pod tą przejściówkę sześcioprzyciskowy pad od Segi Mega Drive, który tak naprawdę ma aż 7 przycisków, bo jeszcze jest przycisk start, to można sterować praktycznie całą TheA500 bez problemu.
Teoretycznie w konfiguratorze RetroFana mamy opcję przemapowania przycisków guzików, ale coś mi ona po przełączeniu na tryb DC64 nie działa tak, jak powinna. Być może sprawdza się ona tylko w tym trybie działania standardowego joysticka RetroFun. Kombinowałem tutaj, kombinowałem i niestety nic nie wykombinowałem. A właśnie, żeby wrócić do takiego normalnego działania tej przejściówki, wybieramy kierunek joya w górę i Fire, po czym włączamy urządzenie, czyli wkładamy wtyczkę <laughs> USB do komputera, odczekujemy chwileczkę, wyciągamy wtyczkę i wkładamy ją ponownie. Bardzo podobnie jak przejście w tamtą stronę. Czyli tryby się przełącza bardzo podobnie, albo joystick do siebie, albo w górę z Fire'em. Włączamy, wyłączamy, znowu włączamy i gramy. Życzę Wam właśnie przyjemnego grania. Pozdrawiam, Borg Retrogralnia.